Już za moment Sylwester. Jeśli nie wiecie, jak się do niego technicznie przygotować, zobaczcie, jak my w Instytucie Informatyki Stosowanej w zespole UbiCOMP Research Group przygotowujemy się do tego ważnego dnia. Jeśli chcesz wiedzieć, jak poprawić swoje ruchy, żeby w tańcu nie przeciągać zwójkiem ręcznika, tylko raczej wykonywać gładkie kocie ruchy, skorzystaj z naszego systemu Motion Capture, który dokładnie powie Ci, na ile precyzyjne są Twoje ruchy, jak pracują Twoje mięśnie. Jeśli chcesz wiedzieć, jak wzrasta Ci puls w trakcie aktywności tanecznych, załóż urządzenia nasobne, które doskonale powiedzą Ci, czy przypadkiem puls nie skoczył powyżej setki. Jeśli chcesz wiedzieć, czy Twój partner przypadkiem ukradkiem nie zerka na inną partnerkę, załóż na siebie okulary do eye trackingu, wtedy nic nie umknie Twojej uwadze. Jeśli chcesz wiedzieć, czy Twój partner czy partnerka jest zrelaksowany czy skupiony, mamy do tego urządzenia typu EEG, które pozwalają na analizę fal mózgowych. Takie zabawki tylko na Politechnice. Oczywiście to wszystko żarty. My robimy poważne badania i wykorzystujemy te technologie do tego, żeby pomóc użytkownikom, żeby poprawić ich dobrostan, między innymi w obszarach zdrowotnych, teleopieki senioralnej czy osób, które cierpią na dolegliwości typu Parkinson. Ja Wam życzę dobrej i udanej zabawy sylwestrowej i do zobaczenia w nowym roku.